Witamy, dzień dobry z samego rana, jak zawsze MGR.
I Łukasz.
Ostatni materiał bardzo fajnie się przyjął, czytamy wszystkie wasze komentarze, jakie zostawiacie pod naszymi filmami. I taki mamy plan na dzisiaj, słuchajcie, żeby wziąć sobie właśnie parę tematów na ścieżkę. Jeszcze nie wiemy, jak zatytułujemy ten film, ale weźmiemy kilka ciekawych wątków, bo chcemy wam przekazać różne jakieś fajne rzeczy. I chcielibyśmy na wstępie zacząć od tego, że informacja dla nowych widzów jest taka, że my byliśmy świadkami Jehowy. Łukasz był 24 lata, ja byłem niecałe 8, ale byliśmy świadkami Jehowy, jesteśmy byłymi świadkami Jehowy. Mamy pojęcie o tym, co mówimy. Znamy po prostu całą tą organizację od podłoża, jaka była kiedyś, jaka jest dzisiaj. I dlatego to jest taka informacja dla ludzi, którzy myślą, że po prostu my z dupy ściągamy różne jakieś tematy i że po prostu wypowiadamy się o rzeczach, o których tak naprawdę pojęcia nie mamy, ale mówimy wam, że pojęcie o tym mamy, bo przeżyliśmy jednak trochę. Z Łukaszem się poznaliśmy w zborze, byliśmy w jednym zborze przez około 2 lata niecałe jakoś, no, po moim wyjeździe.
No, gdzieś tak będzie.
No, ale i tak kontakty utrzymywaliśmy, dalej się spotykaliśmy na zebraniach po różnych zborach, czasami lubiliśmy sobie jeździć w odwiedziny i tak dalej, i tak dalej. Dlatego chcielibyśmy was wtajemniczyć jeszcze raz, że byliśmy świadkami Jehowy i wiemy po prostu, co to wszystko oznacza.
Po prostu potraktujcie to tak. To nie są nasze wymysły, tylko zeznania autentycznych świadków, którzy byli w tej organizacji, doznali wielkiej niesprawiedliwości, ale już o tym nie będziemy się powtarzać, o co chodzi. I po prostu mówimy z własnego doświadczenia.
Mówimy z własnego doświadczenia i przede wszystkim wiemy, znamy się na wielu kwestiach, znamy się na wielu różnych tematach, poglądach, jakie powinny panować w tej organizacji, jakie już nie są. I dobrze, dlatego taki wstęp byśmy chcieli dziś zadać i poruszyć kilka ciekawych wątków. Łukasz ma jeden przygotowany, ja mam też jeden przygotowany. Jeden z takich ciekawych wątków, które też ostatnimi czasy przewijają się na naszym kanale, jest mowa o tym. I pamiętajcie tutaj, ludzie katolicy, żebyście nie odczuli jakiejś urazy, bo my chcemy przede wszystkim odpowiadać na to, co wy nam piszecie najwięcej. Chodzi tak naprawdę o kwestię Trójcy, tak, że my Trójcy przede wszystkim nie uznajemy. A dlaczego nie uznajemy, to Łukasz zna trochę więcej szczegółów na ten temat, więc może się wypowiedzieć, ale w każdym razie ode mnie wychodzi to to, że no uznawać tego ja nie będę przenigdy.
Powiemy krótko, to jest jedna z bardzo niewielu nauk, którymi my, jako byli świadkowie Jehowy, się zgadzamy ze świadkami Jehowy. Uznajemy, że Bóg jest jeden, gdyż o jednym Bogu mówił Pan Jezus jako Syn Boży, a nie o dwóch, trzech Bogach, czy jeszcze więcej. Wierzymy, że Pan Jezus jest naszym Zbawicielem i jak to pisze w którymś momencie Ewangelii, że przed Nim ma się zgiąć wszelkie kolano, jest tylko w Nim wybawienie. A Duch Święty jest mocą Bożą, którą On się posługuje do realizacji swoich zamierzeń.
Tak, i tak byliśmy cały czas uczeni i teraz chcemy po prostu tak wierzyć.
My w to wierzymy, jest to jedna z nielicznych nauk, które akceptujemy u Świadków Jehowy. Jedna z niewielu. Chociaż wiadomo, w katolickich przekładach jest werset, który niby sugeruje, że Jezus jest Bogiem. Bo znany werset Jana 1,1, tak, który mówi, że Słowo było u Boga i Słowo był Bogiem. O jakoś do mnie nie dociera. A wiecie dlaczego? Po prostu analizując treść Ewangelii, Jezus Chrystus nigdy nie stawiał siebie na równi z Bogiem. W żadnych wypowiedziach nie znalazłem Pana Jezusa, że przypisywał sobie niejako to, że jest Bogiem. Jeżeli kazał się modlić apostołom, uczył ich, jak się modlić. Uczył modlić się nasz Ojcze w niebiosach i zwracać się do Boga, a nie do Pana Jezusa, tak?
Chcielibyśmy tutaj zwrócić uwagę na pewien komentarz, który nas troszkę naprostował, że nie należy, no, jak Pan Jezus powiedział, święcie imię Twoje, czyli imię Twoje, pozdrawiamy Ciebie, który nas naprostowałeś, bo tu chodzi przede wszystkim o cechy charakteru, nie takie dosłowne imię, że pan, załóżmy jakiś Pan Bóg nazywa się Józek, tak, że niech będzie uświęcone imię Józka, czy tam jeszcze kogoś innego. Chodzi o cechy charakteru, tak, w tym momencie.
Powiem,
Dlatego nie chodzi tutaj o takie dosłowne imię i Pan Jezus nigdy nie powiedział właśnie tak naprawdę, o jakie imię chodzi. No.
Pan Jezus nigdy nie mówił, żeby się do Niego modlić. Nigdy nie mówił, że po swojej śmierci i zmartwychwstaniu będzie Bogiem. Przez całą myśl Ewangelii i apostołów się przewija jednym myśl, że Pan Jezus uczył nas o swoim Bogu Ojcu jako jedynym, a nie, że istnieją jacyś jeszcze inni współbogowie lub że Pan Jezus jest Bogiem. To jak mówiliśmy, to jest jedna z niewielu nauk, które akceptujemy u Świadków Jehowy.
Dlatego pamiętajcie, Państwo katolicy, no nie chcemy po prostu wam tutaj narzucać, jak się powinno wierzyć, bo każdy ma swoje osobiste wierzenia, swoje osobiste różne jakieś tam przejścia, jeśli chodzi o tego typu wierzenie. Dlatego my wyrażamy swoje zdanie, co jest czasami nam pisane po prostu w komentarzach, żebyśmy się na ten i na ten temat wypowiedzieli, więc nasze zdanie już po prostu znacie. I dlatego tak żeśmy sobie z Łukaszem przed nagrywaniem tego filmu tak pogadali chwilę, o co tak naprawdę chodzi z tymi jakby trzema bytami duchowymi, jako trójca. Wiesz co chodzi, że no.
Ja powiem tak, no już powtórzę pewne myśli, które zawarliśmy w jednym filmiku, w jednych z pierwszych, jakie nagraliśmy. Nie jest, że każdy człowiek, a propos Ducha Świętego, ma jakąś siłę, energię życiową, dzięki której dokonuje różnych rzeczy, prawda? Wykonuje jakieś prace. Tak samo Bóg posiada Ducha Świętego, którym się posługuje do realizacji swoich zamierzeń.
To dalej. A co tam mówiliśmy jeszcze? Uznajemy, że Pan Jezus jest Synem Bożym, że istniał wcześniej w bycie przedludzkim jako anioł, czy nie wiem, jakaś istota duchowa i dalej tak uznajemy.
I to nie jest tak, że na przykład, słuchajcie, że Świadkowie Jehowy wyprali nam mózgi, że my tak po prostu zostawiliśmy to w swoich wierzeniach, w swoich przekonaniach. My tak naprawdę no troszeczkę żeśmy sobie zgłębili Słowa Bożego pod tym względem, żeśmy to studiowali na różnych jakichś właśnie spotkaniach, ale chcąc nie chcąc, wiele religii chrześcijańskich tak naprawdę uznaje Pana Jezusa i wszyscy wierzą praktycznie w jedno i to samo przedsięwzięcie, tak, że Pan Jezus zmartwychwstał, że Pan Jezus poszedł do nieba. I jesteśmy też przy tym właśnie, przy tym samym toku myślenia, co pozostałe religie, dlatego trzymamy się tego właśnie, że no, Pan Jezus nie jest Bogiem, tak?
Powiem wam jeszcze taką rzecz jedną. Widziałem wpis jednego z youtuberów, którzy komentują nasze filmiki, że podobno w przekładzie międzywierszowym, tym, który wydali Świadkowie Jehowy bardzo dawno temu, interlinearnym, werset Księgi Jana, Ewangelii Jana 1:1 brzmi trochę inaczej i tam podobno nie jest użyty zwrot, że Jezus jest Bogiem, tylko że jest chyba jako posłaniec przymierza. Coś w tym stylu. W tej chwili nie umiem tego dokładnie cytować. Tak, w każdym bądź razie my uznajemy, że tu chodziło o naturę Jezusa Chrystusa, że jest bytem duchowym, tak jak Bóg jest bytem duchowym, w żadnym razie nie jest Bogiem. Możecie się z tym nie zgadzać, ale my w to wierzymy.
W to wierzymy i chcemy dalej w to wierzyć, święcie przekonanie, że tak po prostu jest. No i dobra, teraz mamy kolejny wątek ciekawy do poruszenia, który też Łukasz przygotował oczywiście na dzisiejszy filmik. Co wyczytałeś w najnowszej Strażnicy?
To znaczy tak, na początek weźmiemy pod uwagę lipcową strażnicę z tego roku, gdzie zawarto dwa ciekawe artykuły sugerujące to, że Świadkowie Jehowy szykują się, że na zakaz działalności z tego tak wynika.
Mhm.
Że niedługo w każdym bądź razie może w jakimś kraju wystąpić jakiś zakaz działalności. Dlaczego takiego wniosku dochodzimy? Bo są tam w tych dwóch artykułach mówiących o tym zawarte wskazówki, jakie działania podjąć, ewentualnie jak zostanie ogłoszony zakaz w jakimś kraju, tak? I tak na przykład powiedziano, że jeśli na przykład w jakimś kraju ogłoszą zakaz, musicie poważnie rozważyć, czy się nie przenieść do innego kraju, gdzie nasza działalność jest uwzględniana, tak? A to oznacza, że musi zrezygnować z dobrej pracy, porzucić wszystkich praktycznie swoich znajomych, jakich znasz do tej pory i znowu zaczynać od zera, bo taki jest wymóg organizacji.
Tak, a oni ci potem powiedzą, że znajomi nie przyniosą ci zbawienia, praca nie przyniesie ci zbawienia, nic nie przyniesie zbawienia, nie? I to widzisz kolejne pranie mózgu.
A pomyślcie tak, czy to naprawdę chodzi tak naprawdę o prześladowania?
Bo z czego wynikają te problemy, nazwijmy to, świadków Jehowy, związane ze sprzedażą sal zgromadzeń, czy odszkodowania za pedofilię? Z czego to wynika? Już nawet chyba w poprzednim filmie żeśmy o tym mówili, że wynika to z własnej głupoty ciała kierowniczego i różnych braciszków, którzy mieli różny udział w różnych tam dziwnych tych zajęciach, jakie oferuje towarzystwo, tak? Bo pedofilia, odszkodowania to są odszkodowania na własne życzenie. Oni sobie nagrabili to i teraz ponoszą tego konsekwencje. I w żadnym wypadku to nie są prześladowania, że w Rosji na przykład zdelegalizowano całkowicie ich działalność. To jest na własne życzenie, a nie z tego, że są prześladowania.
Ja się posłużę takim przykładem teraz dość brutalnym. To w tym momencie tak. Załóżmy, ja Łukaszowi obiję pysk, bo mi się w czymś nie spodobał, a potem ja będę się w sądzie, jak on mnie poda do sądu, to ja się w sądzie będę tłumaczył, że przepraszam panie sędzio, ja jestem niedoskonały. Tak się urodziłem, żeśmy się urodzili niedoskonali, nie?
Tak, wszyscy popełniamy błędy.
Wszyscy popełniamy błędy, no zdarzyło się, no pobiłem go, bo mnie coś tam się nie spodobał. I to jest właśnie takie tłumaczenie u świadków Jehowy, że my jesteśmy wszyscy niedoskonali. My jesteśmy wszyscy tacy biedni, szatan nas prześladuje, tak? Czyli mogą sobie robić co chce, mogą sobie robić co chcą, ale w tym momencie wszystko winnemu jest diabeł, szatan. Wszystkiemu winna jest cała nasza niedoskonałość, że mamy popędy, mamy tam różne <laughs> jakieś, powiedzmy, inne dziwne rzeczy, które chcemy oczywiście w cudzysłowie <laughs> robić, ale tak niby zawsze się tłumaczą tym, że no zdarzyło się, zdarzyło, jesteśmy niedoskonali. Skąd takie tłumaczenia? Żeśmy się już na ten temat wypowiadali w niektórych filmach, więc nie będziemy już tego powtarzać, ale to jest przykład taki. Idziesz i komuś pysk bijesz, bo ktoś ci się nie spodobał, a na samym końcu będziesz się tłumaczył. Ja byłem niedoskonały, no, ja się urodziłem z grzechem, no.
Powiedzmy tak, błędy cielca kierowniczego sprawiają, że cierpi cała ich nieszczęsna organizacja.
To nie jest tłumaczenie.
Bo to, że ukrywali i zatajali przypadki pedofilii, odbiło się szerokim echem. I teraz powiem wam o jeszcze jakimś nowszym filmiku, który niedawno widziałem, że a propos pedofilii, że w Holandii też szykują się kolejne rozprawy podobne do tego, co było w Australii.
No właśnie, no, mi pisałeś też na fejsie, że Holandia jest podniosła.
I też działania zmierzają, nawet różni prawnicy się w tej sprawie wypowiadali, że podejmą działania, jak jeszcze więcej osób się zgłosi w tym temacie, żeby po prostu dążyć do zakazu działalności w Holandii.
I co, i nadal uważacie, że to jest wynik waszej niedoskonałości, że to jest wynik tego, że zwalacie wszystko na diabła, tak, że nie ma błogosławieństwa, nie ma wszystkiego, nie ma niczego, no. I dalej.
To nie są prześladowania, to jest wynik waszej głupoty i tego, że organizacja wymaga, żeby oddawać cześć tym 8 papieżom z Nowego Jorku.
No. Właśnie.
Nie wielbić Boga, tak jak przykazał Pan Jezus Chrystus, tylko słuchać się tego, co mówi tych 8 papieży z Nowego Jorku. A propos tego słuchania, to powiem wam inną ciekawą rzecz.
W sierpniowej Strażnicy, którą już opublikowali, już nie pamiętam w którym artykule, ale w jednym powiedziano takie zdanie, że posłuszeństwo wobec Pana Jezusa Chrystusa równa się temu, że będziemy akceptować wszystko, co niewolnik publikuje na podstawie swoich publikacji.
O.
I ja w tym momencie się pytam do świadków Jehowy, którzy może to oglądają. Weźcie Biblię do ręki, nawet ten sfałszowany przykład, którego używacie obecnie. Pokażcie jeden fragment, który sugeruje, że to, co powiedział ten niby ustanowiony niewolnik, równa się temu, co Pan Jezus powiedział.
Czekamy na odpowiedzi w komentarzach i konkrety.
Poza tym, w żadnym fragmencie nawet tej przypowieści o niewolniku nie powiedziano, że Pan, czyli Jezus Chrystus, się nim posługuje, a już na pewno nie powiedziano, że to, co Pan powiedział, równa się temu, co powiedział niewolnik.
Prosimy o konkrety.
To jest czysto ludzka manipulacja. Przyjrzyjcie ludzie na oczy, co ci papieże z Nowego Jorku robią z wami. Chcą, żebyście wierzyli, że to, co niejako mówią ci ośmiu papieże, równa się temu, to tak jakby Pan Jezus powiedział. Do tego to idzie, do tego to zmierza.
Ja ci powiedziałem dzisiaj takie określenie odnośnie tego, że zobacz, przepisywanie sobie wszystko na Pana Jezusa. To, co oni po prostu wciągnęli, że wciągają w ogóle Pana Jezusa w ten cały cyrk, ten, który właśnie sobie mają. Mówiłem ci dzisiaj.
Nagrabią sobie poważne baty, jak to mówimy. W końcu sobie tak nagrabią, że zostaną unicestwieni, bo do tego to zmierza.
No.
No bo teraz pomyślcie sobie tak. Wszystkie szkody, jakie znają świadkowie Jehowy, te odszkodowania za pedofilię, przypinają tak jakby Panu Jezusowi, bo przecież skoro mówią, że to, co oni robią, to tak jakby Pan Jezus zrobił, wszystko zwalają albo na Boga, albo na Syna Bożego. Więc jaka może być tylko jedna reakcja? Zostaną w końcu kiedyś usunięci z tej planety Ziemia jako religia. Do tego to zmierza. Bo który Bóg, no nie wiem, no, by akceptował to wszystko, co się dzieje obecnie u świadków Jehowy. Który Bóg by to akceptował? Bo ja nie umiem tego pojąć.
Jeszcze taki jeden wątek ciekawy odnośnie osądzania ludzi. Jak to jest z osądzaniem ludzi na podstawie takich na przykład komitetów, jakie odbywają się w zborach. Najnowsza strażnica z lipca czy z sierpnia, z którego to z lipca, no, mówi o tym, że wszelki osąd Pan Bóg powierzył Panu Jezusowi do osądzenia różnych sytuacji na ziemi, wśród ludzi, wśród takich świadków Jehowy nawet.
Z lipca, z lipca.
Tymczasem komitety służą do tego, że po prostu ludzie bawią się w osądzanie, wykluczanie różnych ludzi. No, wykluczanie świadków Jehowy. Często te wykluczenia są też na podstawie pomówień, bo ktoś po prostu ma jakieś przeczucie, że ten zrobił to, ten zrobił tamto. Zresztą też już mówiliśmy na ten temat wiele razy, że też wiele na podstawie pomówień jest wykluczeń.
Ale my rozumiemy jeszcze coś takiego jak powiedzmy porządek, tak? Niekoniecznie w określeniu teokratyczny, bo nie ma czegoś takiego. Ktoś nam kiedyś napisał właśnie, że nie ma czegoś takiego jak porządek teokratyczny. To jest po prostu czyste takie sobie wymyślenie i tak dalej. Nazwijmy to prosto po polsku porządek, tak?
Tak.
No, to już niekoniecznie musi być jakaś organizacja, cokolwiek. W każdym jakimś ład panuje, tak? Tak jak są w galeriach na przykład handlowych są ochroniarze, gdzieś indziej jeszcze powiedzmy na jakimś festynie czy coś też są ochroniarze i są też ludzie porządkowi, którzy trzymają jakiegoś porządku, tak? Na stadionach, na jakichś innych przedsięwzięciach, gdziekolwiek. Oczywiście rozumiemy to, że porządek, ład musi być. Ale nie na takiej podstawie, jak z Łukaszem dzisiaj gadaliśmy właśnie, że dzieje się tak, że wielu ludzi wykluczanych jest przez pomówienia. Na pomówienia nie mogą być miejsca. Nie może być coś takiego, że starsi czy tam słudzy pomocniczy łatwo wierni są, powiedzmy, w jakieś kontrowersje, że ktoś jakąś kontrowersję wprowadzi, tak, że słuchaj, ja widziałem tego i tego, jak szedł tam powiedzmy za przeproszeniem najebany, czy jeszcze coś innego tam robił brzydkiego, a tak naprawdę to ktoś to widział i przerobił to po swojemu i tak naprawdę nie zbadał sprawy. I w tym momencie ktoś jest wykluczany za pomówienie, bo nie ma dowodów na nic.
Jeśli mogę się odnieść do tego, co powiedziałeś.
No.
Tak, w tej strażnicy jest takie zdanie, że Bóg powierzył wszelkie osądzanie Synowi i że my nie mamy prawa nikogo osądzać. Co się dzieje u Świadków Jehowy? Tak, już powiedziałeś. Komitecik sądowniczy. A dlaczego? Bo nie zgadzasz się z wyjaśnieniami cielca kierowniczego. Co tam chciałem dalej powiedzieć, że czy Pismo Święte mówi o tym, żeby być łatwowiernym? A to już mówiliśmy o tym, ale jeszcze raz powiem. Pismo Święte nie sugeruje nigdzie, że macie łykać jak pelikan cokolwiek strażnica powie lub jakakolwiek inna religia w swoich publikacjach. Skoro jest nacisk wielokrotnie w fragmentach Pisma Świętego, żeby badać natchnione wypowiedzi, to znaczy, że masz po przeczytaniu zastanowić się nad tym, dojść do wniosku, czy to faktycznie się zgadza z tym, czego nauczał Jezus Chrystus. Chciałbym jeszcze krótko się odnieść do kwestii posłuszeństwa. Przecież jak powiedzieliśmy chwilę temu, nawet strażnica mówi, że należy się posłuszeństwo Synowi Bożemu, gdyż to Bóg jemu powierzył wszelką władzę i poprzez Syna swojego przekazuje różne nauki, tak? Czy poprzez Ducha Świętego. To już teraz w tej chwili mniejsza o to, tak? Chodzi o to, że dlaczego powołuje się komiteciki? Bo my jako owieczki nie akceptujemy wyjaśnień strażnicy w wielu doktrynalnych i spornych kwestiach.
Bo skoro pisze, że mamy być posłuszni Panu Jezusowi, jako swojemu Zbawicielowi, a cielec kierowniczy co robi? Wymusza na nas, żebyśmy byli posłuszni im, a nie Panu Jezusowi.
To są dwie odrębne rzeczy w tym momencie.
W tym wypadku ta strażnica jest przesiąknięta kultem człowieka, jednym słowem. Bo wymaga się, żeby czci tych ludzi z Nowego Jorku, a Pana Boga jakby zamieść pod dywan, odstawić gdzieś na bok.
Wiesz, co mnie poruszyło jeszcze dzisiaj? Jeden taki komentarz, który napisał jakiś gość tak z rana, zobaczyłem ten komentarz.
No.
Tam było napisane, że świadkom Jehowy trzeba okazywać dużo współczucia. Że nie można tak po prostu na nich naskakiwać, że dużo współczucia im trzeba okazać, bo oni chcą wierzyć w Boga, ale tak naprawdę wierzą w to nie w taki sposób, jak on sobie życzy, czyli oddawanie, jak przed chwilą powiedziałeś, kult człowiekowi, czyli cielcu kierowniczemu, tylko żeby to wyglądało na takiej zasadzie, że oni naprawdę oddają cześć i chwałę Panu Bogu za pośrednictwem Pana Jezusa. I że świadkowie Jehowy troszeczkę sobie błądzą, jeśli chodzi o wierzenie w tego prawdziwego Boga, bo zobacz, strażnica, propaganda strażnicy, pedofilię, wyprzedaże sal, różne, wiele innych jakichś rzeczy, trochę takich, które nie przystoi na tą organizację, które się takie dzieje. Ale właśnie to, żeby naprawdę skupić się na tym, co jest wartościowe.
Powiem, krótko się odnoszę.
Zastanowiłeś się przez chwilę, bo miałem taki komentarz, także ja pozdrawiam Ciebie.
Tak, tak.
Nie pamiętam, jak się nazywałeś, ale był taki komentarz z samego rana, przeczytałem, jak wyjechałem właśnie tutaj do Ciebie dzisiaj.
Chciałem się krótko odnieść do tego. Rzeczywiście tak, świadkom Jehowy nikt nie zarzuci gorliwości, bo oni naprawdę mają gorliwość i poważnie angażują się w to, co robią. Tym, że tak jedna z nauk chyba Jezusa, który mówił, robią to nie według dokładnego poznania. Nie poznali dokładnie Chrystusa, dlatego błądzą. A powiem wam jeszcze inaczej w tym temacie. Nawet dzisiaj zacząłem czytać znowu list drugi do Tymoteusza. Tam w trzecim rozdziale znany jest fragment opisujący, jacy ludzie mieli się pojawić w dniach ostatnich przed Armagedonem, tak? I co jest napisane? W piątym wersecie jest napisane, że mieli się pojawić ludzie zachowujący formę zbożnego oddania, ale sprzeniewierzający się mocy Bożej. I od tych się odwróć, tam pisze. I to właśnie można powiedzieć o świadkowach Jehowy. Ponieważ pod płaszczykiem miłości ta organizacja jest pełna zła, rozbija rodziny, o czym już nieraz mówiliśmy. Już pomijając ten przykład pedofilii. To jest tylko taka otoczka miłości, żeby ludzi przyciągnąć do siebie. A w środku to jest zepsuta organizacja do cna. I pisze wyraźnie, odwróćcie się od takich ludzi.
Pamiętajcie, że chcemy też nawiązać do takiej kwestii, która ma na celu nie tyle, żeby, tak jak większość ludzi odbiera to, że my żeśmy sobie upodobali jakieś hobby na temat ciśnięcia po świadkach Jehowy. Chcielibyśmy zwrócić uwagę na też takie rzeczy, które są też dość istotne. I prosimy oglądać ten film w całości bez przewijania, bo wtedy akurat będziecie mogli bardziej zrozumieć to, o co tak naprawdę nam chodzi, że my nie pakujemy wszystkich do jednego worka. Że jest wielu naprawdę świadków Jehowy, z którymi da się pogadać, z którymi potrafią przejrzeć na oczy, są stanowczy w swoich postanowieniach, są stanowczy, nie są tacy opieszali w podejmowaniu różnych decyzji. My nie pakujemy wszystkich do jednego worka, nie wszyscy są naprawdę źli. Wierzcie mi to. Ale akurat do tego grona, z którymi my mieliśmy do czynienia, byli też świadkowie Jehowy tacy, z którymi naprawdę moglibyśmy się nawet dzisiaj spotkać, podać rękę i pogadać z nimi. I wierzcie nam, autentycznie, to nie jest tak, że my mamy do wszystkich wąty, że teraz będziemy ich rozgrzeszać na YouTubie. Jest wielu ludzi naprawdę, z którymi da się fajnie pogadać. I to jest prawda akurat. To nie jest tak, że my sobie wzięliśmy za rozgrzeszanie całej organizacji. Jednak patrząc na to, jak ci świadkowie Jehowy przeciętni, jak postępują, jak każą w różne jakieś rzeczy przestrzegać, że oni sami nawet nie potrafią się do tego dostosowywać. Umoralniać na każdym kroku, że powinieneś robić to, to i tamto, a sami mają w domu bałagan. No to o czym to świadczy? No to stary, jeżeli ty chcesz mnie umoralniać, a sam nie masz w domu porządku, no to nie mamy o czym gadać nawet. I na wielu takich przykładach żeśmy się naprawdę przejechali, którzy mówili nam, jak powinniśmy żyć, a sami nie potrafili tego przestrzegać. Ale byli też tacy, którzy powiedzieli coś fajnego, powiedzieli jakieś miłe słowo i wielu żeśmy z takimi ludźmi mieli do czynienia i moglibyśmy takich ludzi nawet dzisiaj po ramieniu spokojnie poklepać, bo się nie zmienili. No i dlatego miejcie to też na względzie, że my po prostu też rozumiemy to, że wszystkich się do jednego worka nie pakuje. To jest najważniejsza kwestia, można powiedzieć, w tych wszystkich przekazach, które my tutaj wam mówimy w tych naszych vlogach, o których też właśnie ja chciałem powiedzieć teraz w tym momencie.
Chciałbym się jeszcze krótko odnieść do tego, co powiedziałeś. Powiedzmy tak, nikt tu nie mówi, że każdy świadek Jehowy jest zły i tak dalej, tak jak powiedziałeś. Zdarzają się wyjątki nieliczne, o których powiedziałeś, którymi można jakoś przyzwoicie porozmawiać na tematy biblijne, tak jak się należy, ale to są naprawdę nieliczne wyjątki.
Mhm. Tak.
Powiedzmy tak, jak już powiedziałem, że Pod płaszczykiem miłości organizacja wymusza na swoich owieczkach, żeby akceptować to, co mówią ludzie. Bóg jest odsuwany na bok, Bóg jest odsuwany na bok.
Na bok.
Pan Jezus już nie jest dla nich Zbawicielem, o czym informują pytania do chrztu, o których mówiliśmy w poprzednim vlogu. Więc ta organizacja to jest ludzka organizacja. Ludzie tym kierują, a z Bogiem nie mają nic wspólnego.
No i dlatego mam nadzieję, że fajnie, żeśmy dzisiejszy przekaz mogli wam dać. I że to też jest, pamiętajcie, poniekąd darmowa wiedza, to, którą przekazujemy na YouTubie, nikt za to wam nie każe płacić, my z tego nie mamy żadnych korzyści i nie chcemy mieć, po prostu nagrywamy i mówimy o tym, jak jest, o czym też się nie dowiecie tak naprawdę, co się dzieje na zapleczu tego wszystkiego, tak, na zapleczu Świadków Jehowy. I jak już wspomniał Łukasz wcześniej, kurwa, <laughs> zapomniałem. Wspomnę. Aha, czekaj.
Zgubił się.
No i fajnie, także będziemy kończyć na sobie na dzisiaj kolejnego vloga. O, idziemy, wakacje są przed nami, więc pewnie znowu będziemy różne jakieś ciekawe rzeczy nagrywać, opowiadać na różne tematy. Co ciekawego odkryjemy, a na pewno do odkrywania jeszcze będzie tego trochę.
Wystarczy, że się nowa strażnica pojawi, wszystko będzie jasne. <laughs> Pozdrawiamy, zadawajcie pytania. Pozdrawiają MGR i Łukasz.
Dziękujemy, no. Zgadza się. I do następnego. Na razie.
Na razie.